Siemanko, w tym odcinku pokażę Wam cały warzywnik swój, jaki mam. Tu jak widzicie grochy, których mam bardzo dużo tyczkowych. Tu są takie grochy mieszane. Tu niedawno rozsadziłem, bo mi miejsce zostało. Miały tu też być ogórki, zasadziłem tu cukinię, teraz niedawno rozsadzona, już się fajnie bierze. Była susza, musiałem podlewać, ale dzisiaj polało w końcu, to się weźmie ładnie przyjmie. Tam już nawet widzę, że pierwsze męskie kwiaty ma, a taka miniaturka, masakra. Tu pod otuliną ogórki, nawet nie zaglądam. Tu kolejny groch, tam groch, tam groch. Tutaj jest trochę jaśka, trochę szparagi. Tu już jest sama szparaga tyczkowa. Tutaj też miały być ogórki, ale nie ma. Trochę rozsadzonej cukinii, a u góry późno teraz sadzona kapusta, bo pierwsza mi się nie udała. Nie wiem, co się stało, ale nie chciała róść. Tu ten groch, idziemy dalej. Tutaj te jedne ogórki, tu ten groch, tamten groch następny i tu znowu ogórki, dość sporo do góry. Ciekawe, ile ich tu jest. Jak plewiłem, to trochę ich było, ale słabe, bo nie lało, nie podlewałem. Tutaj kolejny groch tyczkowy, tam groch w jedną, tam takim krótki kawałek grochu. Tu moja szklarnia. Ta szklarnia już ma w sumie 8 lat albo lepiej. Będę tu, tą zlikwiduję, będę nową budował. Tu jest papryka, tu jest czosnek. Dość sporo tego czosnku, jak widzicie. Znowu pewnie będzie około 1000 sztuk, albo i lepiej. Tutaj ten kolejny, co tam było widać, w bok rząd. Tam są te rządy do góry, tu jest kolejny w bok grochu. Tutaj grządki. Tu sadzone z 5-6 dni temu groch niskopienny, trzeba wyplewić, bo też mi miejsce to dosadziłem. Tam mam jeszcze u góry dużo dość grochu, to wam pokażę już dużego, już są małe, dużo grochu, masa małego. Także niskopienny. Tutaj grządki. Niektóre rzeczy fajnie rosną, niektóre gorzej. Cebuli też masa w tym roku. Pewnie z 300 albo lepiej sztuk. Jeszcze mam w dwóch miejscach. W tym roku cebulka niektóra fajna urosła. Biała mi się udała w tym roku. Patrzcie się, już są piękne cebulki białe. Mega duże. Czerwona coś u mnie nie chce rosnąć cebulka.
Tu znowu marchewka, jedna lepsza, jedna gorsza. Buraki. Tu sałata. Pory, pory. Z nasionek siane. I to teraz niedawno. Z 2 miesiące temu. Już fajne porki. Może coś z nich będzie do jesieni. Podobno pora się rok wcześniej sadzi i potem się go rozsadza. Ja tak zasadziłem. A dość nawet fajny ten por. Tu jeszcze kawałek cebuli, koper. Znowu pory. Tu rzodkiewka do zlikwidowania już, bo już poszła w nasiona. Znowu marchewka. I tutaj groszek niskopienny. Dwa rządki, bo też miejsce zostało. I tu jest ta druga szklarnia z pomidorami. Także pomidorki też już tu ładnie rosną. Będzie filmik osobny. I idziemy dalej do góry. Tu na dole te grządki. A tu kolejny taki długi, już w tamtym roku tu miałem groch. Jest tego masa. Ja to lubię groch i sadzę go co roku masa. Patrzcie się, ile tego jest. Po trzy tyczki, patrzcie się, ile tego jest. Masa grochu. Już fajnie zaczął kwitnąć groszek. Biały, czerwony i szparaga, też dwa rodzaje. Ciekawe, jakie ziemniaki w tym roku będą. Bo na razie się zapowiadają na piękne ziemniaki. Patrzcie się, jakie jakby tu w okolicy koło siebie. To tylko praktycznie u mnie widziałem taką nacinę, żeby tak były na czas w miarę sadzone. Ludzie trochę później posadzili. Już wody nie było. I te ziemniaki nie urosły ładne naciny. Takie malutkie mają nacinki i już im kwitną. A mi już przekwitły większość, ale nacina ładna była. I w tym roku jak sadziłem ziemniaki, to jak pod ziemniaki centralnie dawałem w rzędzie. Nie na całe dawałem, tylko pod dość sporo gnoju. Trochę ziemi i na górę ziemniaki. Tak w tym roku sadziłem, zobaczymy, jaki będzie efekt. Dobra, idziemy dalej. Tu moje eksperymenty dyniowe i arbuzowe trochę tam dalej. Zaraz wam pokażę. Skoszona pierwsza trawa, takie kółeczka ułożyłem i nasypałem trochę na trawę, trochę ziemi i zasadziłem. Już ładnie zaczęły rosnąć, teraz je podleję. Jest początek wakacji, to może ruszą te dynie. Już ruszyły pomału. Jeszcze tydzień temu to były mizernoty, a patrzcie się, jakie już fajne. Już są fajne, już biczki puszczają, to się rozrastają, czyli już jest super. Coś z nich będzie, coś kury będą miały jeść.
Arbuzy też nawet ruszyły. Choć tu dalej, tu ładnie, a tam dalej jeszcze nie, ale patrzcie się, już ruszyły te arbuziki, już bok idą, biczki puszczają, także coś z tego może będzie. A tu taki eksperyment na folię podwójnie dałem i puszczę te arbuzy, zobaczymy, czy je nie sparzy, czy nie. Czy sobie będą rosły, żeby tak w trawie nie były. To zobaczymy, czy się to spisze, czy nie. Taki eksperyment i też na tej trawie zasadzone, trochę ziemi i posadzone. Tu były akurat z nasionek. A patrzcie się, kawałeczek dalej i patrzcie się, ile gorsze. No ciekawie czemu, nie? Patrz, taki kawałeczek, praktycznie ta folia tu i tu są i taka różnica jest. No ciekawie, wszystko tak samo, podlewane tak samo, tak, wszystko tak samo miały. Ciekawie czemu. Dobra, idziemy dalej. Tu dynia. Tu najładniejsze dynie na początku. Dobra, idziemy, już nie będę tyle gadał. Idziemy, pokażę wam resztę tych grządek. Tu dwa winogrona starodawne, fioletowe, a tu białe winogrona. Tu kolejne dynie na kupie z trawą, z ziemią od plewienia, gnojem. Też kolejne dynie. Tu szklarnia z arbuzami, a obok jeszcze kawałek ziemniaków. O tu wam właśnie mówiłem, ten niskopienny groszek, gdzie jest dużo lepszy, ładniejszy. Tutaj mizerna papryka. Tu szklarnia z tymi mega już pomidorkami. Tutaj znowu trochę czosnku, trzeba obciąć kwiaty. Trochę znowu cebuli, bo miejsca zostało. No i kolejny groch tyczkowy. Idziemy dalej. Tu na kolejnym kompostowniku kolejne dynie. Te były późno sadzone, ale pomału się zbierają. Ostatnio nie zapomniałem podlać, ale przetrwały. Dzisiaj leję, także samo podleję, także ruszą teraz. Masę gnoja, odpadów, także jak puszczą dobre korzenie, trochę się rozrosną, te bicze na bok pójdą, za korzeniem się lepiej, to będzie rosło pięknie dynia. Jeszcze ma 3 miesiące do końca września. Coś z tego powinno być. O, tutaj ziemniaczki będzie lepiej widać z góry. O.
Tu ziemniaki zarąbiście w tym miejscu rosną, nie wiem czemu, ale fajna ziemia jest. Tam po drugiej stronie kury chodzą. Już dalej ziemniaków nie ma jak zasadzić za bardzo, bo też drzewa są, ale w tym miejscu super rosną. Dobra, idziemy do mega długiego rzędu grochu. Ten film będzie trochę przydługawy. Mega długi rząd i różne grochy tyczkowe, jaśki, szparaga, patrzcie się, już tyczki mi miną. A to dopiero początek wakacji, myślałem, że będzie kiepsko, a patrzcie się, jak poszedł pięknie. Teraz go jeszcze ma lać tydzień, jak go podleję, to masakra. Patrzcie się, jak już minął tyczki i ładnie już zaczyna kwitnąć. Szparaga trochę mniejsza. Szparaga mniejsza, ale patrzcie się, zaczyna też już kwitnąć. W tym roku coś szybko zaczęła kwitnąć. Nigdy nie kwitła u mnie, jak była taka mała, a w tym roku patrzcie się, jak kwitnie. Już taka malutka, a już kwitnie. Jasiek się ładnie wyzbierał, a szparaga nie za bardzo. I do tamtąd jest, do tego orzecha kolejny. Dobra, idziemy gdzie indziej. Tu taki wąski rząd i wszystkiego po trochę. Taki miszmasz. Tu parę ziemniaków dostałem od kolegi, podobno mega jakieś duże mają rosnąć. Nie pamiętam, mam w domu zapisaną nazwę, jakie to ziemniaki. Także zobaczymy, co to będzie. I taki miszmasz, co mi resztki zostały. Tu parę kapust, arbuzy, takie ogórki gorsze, co mi zostały. Znowu kapusty, arbuzy, takie dziady małe. Tu chyba bób wychodzi. Tu już taki większy bób. Też jakiś słabo ten bób ostatnio mnie grok taki też słabiutko. Z tej strony arbuziki trochę lepiej. Nie wiem, czy tam chyba pod drzewem bardziej. Tu jeszcze rozsadzona w tym rzędzie też trochę cukinii. I tu jeszcze taka mała grządka, trochę pietruszki, trochę buraków, marchewki, buraki. Jak widzicie, o sucho miały, a tu dołem to już całkiem miały sucho buraczki. Także elo, do następnego filmu. Taki z mojego warzywnika film. Także tyczkowego grochu to mam sporo.
Na szczycie góry. Trzeba trawę skosić. Także elo, do następnego.